I told you I'd get you home in one piece.
Mówiłam, że bezpiecznie dojedziesz.
You know, now that I think about it, didn't you tell Eric that you were afraid you wouldn't be able to drive a car in Los Angeles?
Nie powiedziałaś Erykowi, że w Los Angeles nie dasz sobie rady za kierownicą?
Just because I'm old doesn't mean I can't hold my own on the freeway.
Jestem stara, ale to nie znaczy, że nie umiem prowadzić. Poza tym chciałam cię jak najszybciej odwieźć.
Besides, I wanted to get you back here as quickly as possible.
To był twój pomysł.
Well, you're the one that volunteered to fly back here with me, Mother.
I was afraid you might not leave Chicago otherwise.
Bałam się, że inaczej nie wyjedziesz z Chicago.
Well, I'm sorry that my visit was so unpleasant.
Gdybym wiedziała, że nie będę tam mile widziana, pojechałabym gdzie indziej.
If I'd known I wasn't going to be welcome, I would have gone someplace else.
I never said you weren't welcome.
Wcale tak nie powiedziałam.
But the week you were there, all you did was mope around the condo.
Ale przez cały tydzień miałaś nieszczęśliwą minę. Wcale nie.
I did not mope.
Well, you certainly weren't yourself.
Z pewnością nie byłaś sobą.
And I know why.
I wiem dlaczego.
Let's not go through this
Przestań.
Eric
again, okay?
Eric cię w końcu wyrzucił.
finally threw you out, didn't he? You did something so utterly unforgivable.
Zrobiłaś coś niewybaczalnego.
Look, you don't know what you're talking about, Mother.
Nie wiesz, o czym mówisz.
Fine. Then suppose you tell me why you've been in hiding from your husband and your children all this time.
To czemu się ukrywałaś przed swoim mężem i dziećmi?
I have not been hiding.
Nie ukrywałam się.
Mother, this is between my family, okay?
To są sprawy mojej rodziny. Ty tak twierdzisz.
So you keep saying. But what are you waiting for?
Na co czekasz? Czas stanąć przed plutonem egzekucyjnym.
Time to face the firing squad.
Ale pamiętaj, jeśli Eric cię nie zastrzeli, ja mogę to zrobić.
Though, just know, if Eric doesn't shoot you, and you show up at my door again, I might.
I'd expect nothing less.
Niczego innego się nie spodziewam.
We can't sit out here all night, Stephanie.
Możemy tu siedzieć całą noc.
You don't understand.
Nic nie rozumiesz.
I understand that anger of yours.
Rozumiem. Mówiłam, że kiedyś twój gniew weźmie nad tobą górę.
I told you it'd get the best of you one day. And obviously it has.
I najwyraźniej tak się stało.
Still, if Eric could forgive you for lying about me being dead all those years, surely he can forgive you for whatever you did this time.
Ale jeśli Eric wybaczył ci twoje kłamstwa na mój temat, na pewno teraz też ci wybaczy.
Mother, would you just leave the suitcase?
Mamo, zostaw tę walizkę.
Eric could have brought it.
Eric mógł to zrobić.
I am perfectly capable of handling a suitcase, Stephanie.
Dałam sobie radę. Zresztą im szybciej pójdziesz do domu, tym szybciej wrócę na lotnisko.
Besides, the sooner you're inside, the sooner I'm on my way back to the airport.
Nie wejdziesz ze mną?
You're not coming in.
And risk missing my flight?
Żeby się spóźnić na samolot?
I guess this is goodbye.
Tu się pożegnamy. Niech Eric mnie zaprosi na następny pokaz i przyśle po mnie ten wspaniały odrzutowiec.
You'll remember to tell Eric to send me an invitation to his next showing. And to send that lovely jet.
Mother,
Mamo,
thank you for putting up with me.
dziękuję.
I have
Muszę jechać.
I hate what happened to Brooke.
To straszne, co spotkało Brooke.
I despise Stephanie's involvement. I've told her 1,000 times to stay the hell out of other people's lives.
Prosiłem Stephanie, żeby się nie wtrącała w cudze sprawy. I co to dało?
For all the good it did. Look, I'm not criticizing you, Eric.
Nie krytykuję cię.
I don't think there's a man alive that could rein in Stephanie completely.
Żaden mężczyzna nie podporządkuje sobie Stephanie.
After what she did to my sister.
Po tym, co zrobiła mojej siostrze,
I mean, yes, she's given you a family, but this house,
to prawda, że ci dała rodzinę, ale ten dom do niedawna bardziej przypominał więzienie.
it's been as much your prison as your home. Until recently.
W końcu znów jesteś sobą.
I mean, you finally have yourself again. You're happy.
Czujesz się szczęśliwy. Odzyskałeś swoją firmę.
Yeah. And why is that?
A jak do tego doszło?
Oh, yeah.
Dzięki tobie.
No.
Nie. Tak.
I may have given you the impetus, but it happened because of you.
Może cię do tego skłoniłam, ale to twoja zasługa.
You're confident.
Jesteś pewny siebie.
You believe in yourself.
Wierzysz w swoje możliwości.
I am so in love with you, Eric.
Bardzo cię kocham. Eryku?
Eric? Rosa?
Rosa? Jest tam kto?
Anybody here, for heaven's sake?
Co zrobimy?
What do we do?
We don't do anything.
Nic.
You go out on the terrace and you don't say a word.
Wyjdź na taras i bądź cicho.
What did you do? Change the locks?
Zmieniłeś zamki?
And buy a guard dog as well, I suppose?
Pewnie również kupiłeś psa.
You don't want me to answer.
Lepiej nie pytaj.
You look good.
Dobrze wyglądasz.
A lot's happened since you were away.
Ostatnio wiele się wydarzyło.
With the company, yes, I know.
Wiem o firmie.
And I'm very happy.
Bardzo się cieszę.
It's back where it belongs.
Odzyskałem ją dzięki
Thank you.
Maroni caved and so easily.
Marone, tak łatwo ustąpił?
But you had him on the ropes, didn't you?
Przyparłeś go do muru.
It's just funny that he caved so quickly.
Mimo wszystko trudno w to uwierzyć.
I mean, it's so hard to believe.
Maybe it was so hard for you to believe that I accomplished it all on my own.
Może się dziwisz, że sam tego dokonałem. Myślałaś, że to niemożliwe?
Think I had it in me, did you?
Obviously, I was wrong.
Najwyraźniej nie miałam racji. W wielu sprawach.